Chag Sameach, wspólnota mesjańska i shalom, przyjacielu i przyjaciółko. Chag Sukkot, czyli święto Sukkot, jak każde inne święto, niesie w sobie osobiste poselstwo, które jest fundamentalnym poselstwem w całym planie zbawienia. To znaczy, że w świecie tym nasz wiekuisty Elohim ukazuje nam sekrety dotyczące Jego planu zbawienia. I w tymże planie On, wiekuisty Elohim, zaprasza nas, zaprasza ciebie, każdego z nas, aby brać udział w każdym aspekcie Jego planu zbawienia, które On nam pokazuje w całej Torze, a szczególnie właśnie we świętach. W tym jednak święcie bogactwa aspektów, do których nasz wiekuisty Ojciec nas zaprasza, abyśmy brali w nich udział, jest największe ze wszystkich świąt. Te bogactwa w tym święcie są największe. Jednym z tych aspektów jest budowanie suki. A o tym czytamy w Sefer Vayikra w dwudziestym trzecim rozdziale. Ale zanim wejdziemy w ten temat, najpierw zróbmy jedno bardzo ważne sprostowanie dotyczące tego święta Sukkot, a mianowicie w Sefer Vayikra, Sefer Vayikra dwadzieścia trzy trzydzieści trzy czytamy, cytuję. Jahwe dalej mówił do Moszego: przemów do synów Izraela i powiedz im, piętnastego dnia tego siódmego miesiąca będzie święto namiotów przez siedem dni dla Jahwe. Koniec cytatu. Pierwsza sprawa, jaka, jaką tu należy podkreślić, to to, że święto Sukkot, tu przetłumaczone jako święto namiotów, powinno być przetłumaczone jako święto szałasów, ponieważ święto to jest też ku pamię- ponieważ święto to, choć jest ku pamięci wędrówki naszego ludu po pustyni przez czterdzieści lat, gdzie w owym czasie na, nasz lud mieszkał w namiotach, dlatego też to często święto te ma nazwę właśnie święto namiotów. Ale słowo suka, czy liczba pojedyncza to suka, mnoga sukot, czyli, czyli słowo suka nie określa nam namiotu, albowiem hebrajskie słowo ohel znaczy namiot, a tu mamy hebrajskie słowo suka, które określa właśnie bardziej szałas niż namiot.
Dla pytanie, dlaczego więc Adonai nie nakazał, abyśmy obchodzili święta namiotów, skoro to święto ma nam przypomnieć o tym, że nasz lud mieszkał w namiotach przez czterdzieści lat? Jak myślicie? Dlaczego nie ma jasno powiedziane, żeby obchodzić święto namiotów? Ponieważ szałas należy do bardziej prymitywnych mieszkań, o wiele bardziej prymitywnych niż namiot. Zatem obchodzić Chag Sukkot, czyli święto szałasów, ma nas uczyć nie tylko o wędrówce naszego ludu po pustyni, gdzie nasz lud mieszkał w namiotach, ale przede wszystkim ma nas uczyć święto Sukkot, Chag Sukkot, ma nas uczyć, że to święto szałasu ma nas uczyć, że od czasu wejścia, powtarzam, od czasu wejścia naszego ludu do Erec Izrael, czyli do ziemi Izraela, i aż do czasu, aż do tego czasu mamy sobie, do dzisiejszego czasu, ma, mamy sobie uzmysłowić, że nasze mieszkanie od tego czasu już w domach, od, wyjścia, od, od momentu jak weszliśmy do Erec Izrael, tego, gdy mieszkanie mamy już w domach, a nie w namiotach, że od tego czasu mamy pamiętać, przypominać wbrew pozorom tego, jak stabilny dla nas jest dom w porównaniu z namiotem, że nasze mieszkanie tutaj mamy traktować na ziemi jak szałasy. Rozumiecie to? Traktować nasze mieszkanie, nasz dom, nasz apartment jak szałasy. To, to znaczy, abyśmy żyli mając na myśli inny cel, inne docelowe mieszkanie, o którym zaraz powiemy więcej. To znaczy, abyśmy nie przywiązywali naszej uwagi do naszych domów jako celu do osiągnięcia w naszym życiu, ale raczej, aby naszym celem było mieszkanie z wiekuistym Elohim w Olam Haba, w świecie, który ma przyjść. Achuvim Vechaverim. Teraz spójrzcie na ten, na ten sam pasuk w poprawnym tłumaczeniu. Zobaczcie, teraz jeszcze raz. Jahwe dalej mówi do Moszego. Przemów do synów Izraela i powiedz im, piętnastego dnia tego siódmego miesiąca będzie, będzie święto szałasów, Sukkot, święto szałasów przez siedem dni dla Jahwe. Koniec cytatu. <clears throat> Wiedząc o tym, jak mamy podchodzić do naszego mieszkania, czy to w domach, czy to w apartmentach, w każdym przypadku mamy całą naszą siłę, całą uwagę przełożyć najpierw na osiągnięcie tego celu, aby być gotowym do życia w obecności z Jeszua we Olam Haba, w świecie, który ma przyjść. A nasze domy lub apartmenty, aby one miały drugorzędny cel, czyli drugorzędną wartość w naszym życiu. <clears throat> Dlatego, dlatego w Erec Izrael ludzie wykorzystują swoje balkony, mieszkając w apartmentach, aby na ich balkonach zbudować sukę, czyli szałas, i aby w tej suce przebywać przez siedem dni. Pytanie. Zatem czy ty, przyjacielu i przyjaciółko, czy ty zbudowałeś, czy ty zbudowałaś sobie taki szałas, taką sukę na te siedem dni tego święta? Teraz zobaczcie inne zdjęcie. Przyjrzyjcie się proszę, przyjrzyjcie się uważnie. Zatrzymajcie ten wideo i zatrzymajcie i popatrzcie. Przyjrzyjcie się proszę i zobaczcie i policzcie, w ilu apartmentach mieszkają ludzie wierzący, którzy są wierni do haderech, do drogi, jaką dał nam Elohim. <clears throat> Możecie policzyć? Tu możecie policzyć i zobaczyć to samo, <clears throat> co policzy Adonai i to samo, co on zobaczy i zapisze w jego księgach o tych ludziach. Albowiem zbudowanie suki, nawet na balkonie, jest fizycznym znakiem duchowej rzeczywistości. Jeszcze raz. Albowiem zbudowanie suki, nawet na balkonie, jest fizycznym znakiem duchowej rzeczywistości. Jeśli zatem ktoś z was pragnie, aby pewnego dnia przejść z duchowej do fizycznej rzeczywistości, to najpierw musi wykonać wiekuistemu Ojcu tu na ziemi swój fizyczny znak duchowej rzeczywistości. Czyli mieszkając w apartmencie i mając do dyspozycji balkon, no bo wiadomo, że nie wszystkie apartmenty mają, mając do dyspozycji balkon, nikt nie ma wymówki, że nie miał gdzie zbudować sukę. Zgadza się? Wróćmy raz jeszcze do Sefer Wajkra dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy. <clears throat> <clears throat> No i co, co, co jest tutaj jeszcze ciekawego, co tu widzimy? Tu mamy jasno pod, pokazane w tym, przy, w tym przykazaniu, że gdy obchodzimy święto szałasów przez siedem dni, budując sobie szałasy, to obchodzimy te święto dla Jahwe. To jest bardzo ważne. Obchodzimy to święto dla Jahwe. Słyszeliście kiedyś, że te święta to są święta żydowskie? Mhm, nic podobnego. To jest święto dla Jahwe. My pierwsi otrzymaliśmy, ale każdy jest zaproszony, aby brać w tym udział. Przyjacielu, przyjaciółko, wszystkie święta w Biblii są świętami dla Jahwe. Katolicy i katoliccy protestanci obchodzą święta katolickie dla ich papieży, bo to oni, ich papieże, je sobie wymyślili, odrzucając święta, które Adonai ustanowił, abyśmy je dla Niego obchodzili. Widzicie to? Dla Jahwe. Albowiem wszystkie instrukcje z Tory, inaczej mówiąc, wszystkie przykazania z Tory są święte i są one nam dane od wiekuistego Ojca, abyśmy je zachowywali dla Niego, dokładnie dla Niego, będąc Jego ludem. Zgadza się? W Mizmor osiemdziesiąt siedem pięć mamy pieśń, albowiem hebrajskie słowo Mizmor znaczy dosłownie pieśń. Przejdźmy do Mizmor osiemdziesiąt siedem pięć, gdzie czytamy, cytuję. O Syjonie też będą mówić, ten i tamten urodził się w nim, a sam Najwyższy go utwierdzi. Jahwe wyliczy, spisując narody, ten się tam urodził, Sela. I pląsając będą śpiewać, w tobie są wszystkie źródła. Koniec cytatu. Wow. Widzicie, co tutaj pisze? Czy ty, przyjacielu, przyjaciółko, urodziłeś się gdzie? Czy ty urodziłeś się w Syjonie? Hmm. Czy może jesteś antysyjonista? Antysyjonistka? Jeśli się na nowo narodziłeś bądź narodziłaś, to fizycznym znakiem duchowej rzeczywistości tego nowonarodzenia jest zbudowanie suki, nawet na balkonie, jeśli nie masz domu prywatnego, obok, gdzie obok domu mógłbyś postawić sobie sukę na siedem dni, bo wiadomo, jeśli masz dom, to masz więcej miejsca, żeby zbudować taką sukę właśnie w pobliżu swojego domu.
Pewnie każdy z was zna tę prawdę, o której uczył Jakow, rodzony brat Jeszua, który uczył Kehilot, czyli zgromadzenia judeomesjańskie, pisząc w liście Jakowa w pierwszym rozdziale, w dwudziestym drugim pasuk, i tutaj uwaga, czytuję, tutaj, czy, czy, czytuję ten cytat z U B G, czyli z uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. To jest bardzo ważne, ponieważ za chwilę przejdziemy do innego. Więc cytuję. Bądźcie więc wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi sami się, samych siebie. Jeśli bowiem ktoś jest słuchaczem słowa, a nie wykonawcą, podobny jest do człowieka, który przygląda się w lustrze swemu naturalnemu obliczu, bo przyjrzał się sobie, odszedł i zaraz zapomniał, jakim był. Koniec cytatu. Jakow. Jakow, brat Jeszua, on najlepiej poznał Haderech Jeszua. On najlepiej znał drogę Jeszua. On, Jakow, uczy tutaj diasporę judeomesjańską oraz tych z Goim, z narodów, którzy się do nich przyłączyli, aby nie zboczyli z Haderech Jeszua, aby tak jak on, tak jak Jeszua, aby i oni byli wykonawcami słowa, czyli żeby, żeby żyć w posłuszeństwie do Tory, w posłuszeństwie do proroków, tak jak żył Jeszua. A w tym wszystkim, pamiętajmy, będąc posłusznym głosu Ruach HaKodesz, czyli temu świętemu głosu, który wychodzi i trafia do naszych sumień, tak zwanemu Duchowi Świętemu. W naszych sumieniach On nam mówi, jeśli nie zagłuszamy naszego sumienia oczywiście, tak? Bo jeśli zagłuszamy nasze sumienie, to nic nie będziemy słuchać, słyszeć. Ale jeśli otworzymy z serca nasze sumienie i powiemy, mów, oto jestem i Hineni, słucham, oto jestem, Hineni, powiedz, czy to jest prawda, czy to jest droga, którą mam iść. On ci odpowie, on ci odpowie wtedy, bo on jest wierny. Dalej. W myśl o budowaniu suki, ale nie tylko, bo ten następny pasuk odnosi się do całej Tory. Dalej, Jakow pisze i teraz to następny pasuk będziemy czytać ze z przekładu z Kocin, z tłumaczenia z hebrajskiego tekstu z okresu pierwszej, pier, z okresu drugiej świątyni, jako dowód oryginalności listu Jakowa. I tam Jakow mówi, cytujemy z Kocin, cytuję, lecz ktokolwiek zobaczy postanowienie radości i wypełni go. I nie zapomnij tego, co usłyszał, lecz wypełni go. Ten będzie święty we wszystkich swoich czynach. Koniec cytatu. Wow. Czy ty, przyjacielu, przyjaciółko, chcesz być świętym? Należeć do grona świętych, Kadoshim Elohim? Zwróćcie proszę uwagę, że Jakow określa Torę jako postanowienie radości. What? Ta powaga? Zobaczcie, Tora to jest postanowienie radości. Oraz że ten, kto będzie wypełniał to postanowienie radości, będzie co? Będzie święty we wszystkich swoich czynach. Halleluja, Baruch Hashem Adonai. Sprawdźcie sobie w waszych przekładach Pisma Świętego, które macie ze greckiego i porównajcie sobie, jak ten pasuk mówi w waszych przekładach. Jakow pisze tu o Torze jako o postanowieniu radości, a w stosunku do Chag Sukkot, czyli do święta Sukkot, w Wajkra dwadzieścia trzy czterdzieści czytamy, cytuję: Pierwszego dnia weźmiecie sobie owoce z najlepszych drzew. Czekaj chwileczkę teraz. Weźmiecie sobie owoce z najlepszych drzew, gałązki palmowe, gałązki gęstych drzew i wierzbiny z nad potoku i będziecie się weselić przed Jahwe, waszym Elohim, przez siedem dni. Będziecie obchodzić to święto dla Jahwe przez siedem dni. Kiedy? Co rok. Będzie to wieczysta ustawa przez wszystkie wasze pokolenia. W siódmym miesiącu będziecie je obchodzić. Koniec cytatu. Zobaczcie, trzymając w naszych rękach lulaw i etrog, mamy się weselić, mamy się radować przed Jahwe. Wow! Tora jest postanowieniem radości. Wow, jeszcze raz. Tora jest postanowieniem radości, powiada Jakow. Bo, bo rzeczywiście Tora jest radością. Każdy, kto jest nowonarodzony, raduje się z zachowywania Tory, z każdej micwy, z tej wielkiej i z tej najmniejszej, z każdego przykazania się radujemy, gdy zachowujemy. A tak zwana wisienka na torcie w tej całej radości jest właśnie radowanie się przed Jahwe podczas święta Sukkot.
A to jest ustawa wieczna. Zgadza się? Jak czytacie, jest to ustawa wieczna czy tymczasowa? Wieczna, zgadza się? Proszę, powiedzcie mi, kto zniósł tę ustawę wieczną, także świat katolików i katolickich protestantów odrzucili postanowienie radości, Torę wiekuistego Elohim i zamienili jego święta na święta papieży. Chyba wiecie, jaki wielki duch stoi za tą zmianą, zgadza się? Dalej, teraz spójrzmy do Sefer Jeszajahu, drugiego rozdziału, drugim pasuk, gdzie czytamy, cytuję. Stanie się w dniach ostatecznych, że góra domu Jahwe będzie utwierdzona na szczycie gór i wywyższona ponad pagórki, i wszystkie narody popłyną do niej. I pójdzie wiele ludów i powie: chodźcie, wstąpmy na górę Jahwe, do domu Elohim Jakowa. On będzie nas uczył swoich dróg, a my będziemy kroczyli jego ścieżkami. Z Syjonu bowiem wyjdzie Tora, a słowo Jahwe z Jeruzalem. Koniec cytatu. <clears throat> Pytanie, kiedy to się stanie? No jasno pisze, tak? W dniach ostatecznych. Czy jesteśmy w dniach ostatecznych? Myślę, że tak, bo przez ostatnie kilka dekad właśnie po, pobudziło się do życia co? Powrót do korzeni, do korzeni chrześcijaństwa. Wielu chrześcijan wraca do tych korzeni, wraca do nas, aby przyłączyć się i aby być z nami, aby trzymać Torę i żyć według słowa, które wyszło i wychodzi z Jeruzalem, bo ono jest żywe, ono się nie zatrzymało. Słowo Boga się nie zatrzymuje, ono jest żywe i wykonuje swoje dzieło. Tak jak było spisane, ono wykonuje swoje dzieło w tobie, w każdym z nas. Zatem my jesteśmy w dniach ostatecznych. A jaka, co to jest to za góra? Jak myślicie? Góra Syjon, zgadza się? Jesteś antysyjonista czy prosyjonista? Jeśli jesteś prosyjonista, to jesteś pro-Tora i pro słowo, które wychodziło i wyszło, wychodziło i wychodzi wciąż z Jeruzalem. Ono jest żywe, ono się nie zatrzymało. Ono jest żywe. A w takim razie, czy ty, zapytam się, czy ty urodziłeś się, czy ty urodziłaś się już na Syjonie? Czy raczej czekasz, a spełni się ten proroctwo, no nie wiadomo kiedy, bo jeśli się nie spełnia teraz, to już nie wiadomo kiedy. Achowim wechawerim, te proroctwo dodaje do naszej radości następną wisienkę na tak zwanym torcie. Dlaczego?
Dlatego, bo mówi nam te proroctwo o tysiącletnim panowaniu Jeszua na ziemi, a my będziemy wraz z Nim, będziemy w tym tysiącletnim królestwie usługiwać Jemu, Jeszua i innym narodom. Ale z małą różnicą, a mianowicie, że wówczas będziemy nieśmiertelni już. Pytanie, czy to nie jest wielki powód do radości? Już teraz, zanim to nastanie? Adonai nasz Elohim jest święty. Święty jest również Jeszua. I my mamy być święci, Kadoshim Elohim, święci dla Jahwe. Święci, jeśli, jak powiedział Jakow, jeśli będziemy wypełniali Torę, postanowienie radości. Zgadza się? Dalej, w Sefer Vayikra, w Sefer Vayikra dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa czytamy na temat mieszkania w suce, cytuję. Przez siedem dni będziecie mieszkać w szałasach. Wszyscy urodzeni Izraelici będą mieszkać w szałasach. Koniec cytatu. I tu pewnie ktoś powie, ja nie jestem Izraelitą, nie jestem Izraelitką i dlatego nie muszę. Takie słowa mogą pochodzić od kogoś, kto się jeszcze nie narodził na nowo. Wciąż, by, wciąż jest człowiekiem starym, nieodrodzonym. Z mo-, wciąż jest nieodrodzonym z modły tego świata. Każdy bowiem nowonarodzony będzie chociaż chwilowo wchodził do suki zbudowanej, czy to na posesji swojej, czy na balkonie, choćby na skromny posiłek, jeśli pogoda nie pozwala, aby w niej, w tej suce mieszkać przez siedem dni. I, i choćby po to, aby w tej suce radować się, trzymając w rękach lulaw i etrog. To też jest nasze przykazanie, nasza micwa, trzymając lulaw i etrog, aby radować, weselić się przed Jahwe. Zgadza się? A czy suka nie będzie dla nas tym bardziej wybornym miejscem, aby w niej radować się, w niej oddawać cześć i chwałę podczas tego święta, trzymając właśnie w ręku lulaw i etrog, etrog, czyli ten cytrynowy owoc? Wszystko to są fizyczne znaki naszej duchowej rzeczywistości. Dlatego podczas tego święta, tego święta Sukkot, mamy tak zwane po hebrajsku Zeman Simchateinu, czyli czas naszej radości. Przygotowując sukę, Wraz z całą rodziną, z dziećmi, to jest fajne zajęcie, dużo radości. I jaka lekcja poglądowa dla całej rodziny. Nabywając lulaw i etrog z Izraela, to, to samo, czy te same te czynności są dla nas wielką radością, bo gdy otrzymamy paczkę ze etrog i ze lulaw, to jesteśmy ciekawi, jak wygląda, jak, jak ten etrog pachnie. Jak go troszeczkę tak, tak o, potrzesz i o, jak pięknie pachnie. Oglądamy właśnie ten, ten lulaw, jak wygląda każdy aspekt, jak pięknie to wygląda. To są już radości, gdy tylko to otrzymujemy. Natomiast całe siedem dni uczy nas wielkiej uczty. Uczty, która jest cieniem uczty weselnej baranka. Słuchajcie, całe te tysiąc lat panowania Jeszua, gdzie my będziemy mu służyć i służyć innym narodom, to będzie prawdziwa tysiącletnia uczta radości. Teraz micwa, która często, czyli micwa, czyli przekazanie, które często jest pomijane w tym święcie, jest znalezione we Devarim. Devarim szesnasty rozdział, czyli piąta Księga Mojżeszowa, Devarim szesnaście i szesnasty pasuk. Cytuję. Trzy razy w roku wszyscy twoi mężczyźni pokażą się przed Jahwe, twoim Elohim, w miejscu, które On wybierze na święto. Święto Macy, przaśników, na święto Szawuot, święto tygodni i na święto Sukkot, święto szałasów. A nikt nie pokaże się przed Jahwe z pustymi rękami. siedemnasty pasuk. Każdy przyjdzie z darem ze swojej ręki według błogosławieństwa Jahwe, twojego Elohim, które On ci daje. Koniec cytatu. Adonai w tym święcie nie przychodzi do nas z pustymi rękami. Czy zdajecie sobie z tego sprawę? Adonai w tym święcie nie przychodzi do nas z pustymi rękami. On przynosi nam wielki dar łaski, Jego łaski, którym jest nie tylko nadzieja, ale również co? Tylko namiastka radości, która jest cieniem radości, jak na dzień dzisiejszy, nie do opisania. My nie możemy opisać tej radości podczas naszej społeczności z Jeszua w jego tysiącletnim okresie jego panowania na ziemi. Zatem, zatem dobrze jest, aby nie odwlekać z przyniesieniem naszego daru, bo on nie odwleka. Z jego darem on przychodzi. Przychodzi teraz, jest z nami, prawda? Chag Sameach.